Nie jest tajemnicą, że jest pani bardzo blisko Kościoła. Co pani sądzi o sytuacji związanej z Janem Pawłem II, gdzie są te ataki, są wyciągane jakieś rzeczy po jego śmierci, że tuszował pedofilię w Kościele. Jak pani jako osoba wierząca na to reaguje?
Ja uważam, że każde dobro musi być niestety atakowane przez zło. I uważam, że te nieprzemyślane ataki, nieprzygotowane dobrze pod kątem dziennikarskim, właśnie temu służą, żeby zachwiać zaufaniem, żeby obalić autorytety i żeby pokazać światu, że jest tak naprawdę zły i że nie ma już o co się oprzeć. Myślę, że dziennikarze, którzy zajmują się taką tematyką, powinni bardzo rzetelnie posprawdzać wszystkie źródła, pokazać szeroki wachlarz różnych opinii i dopiero wtedy może być to wiarygodny tekst, film czy jakikolwiek reportaż. Myślę też, że człowiek, który naprawdę wpłynął na historię XX i XXI wieku, nie może być obalony jednym filmem, że jego autorytet się obroni i chyba to się właśnie dzieje, że zaatakowany Ojciec Święty teraz ma obrońców nawet tam, gdzie się ich nie spodziewał. Ludzie potrzebują autorytetów, a ci, którzy chcą je burzyć, muszą się do tego lepiej przygotować.
Ja wychodzę z takiego założenia, że o zmarłych albo dobrze, albo wcale. Czy jest to dla pani bliskie? Że ja mam takie spostrzeżenie, że no trochę niepotrzebnie, że tak jakby to już się wydarzyło i nawet jeżeli ktoś nie ma możliwości, żeby się obronić, to nie powinniśmy tego robić.
Podzielam ten pogląd. Zresztą myślę, że ten ruch niszczenia pomników, bo w życiorysie każdego z nas, i pana, i moim, i naszych widzów, można znaleźć coś złego. I wyeksponowanie tej jednej złej rzeczy, nie pokazanie jej w szerokim kontekście życia, tylko wyabstrahowanie tego jednego złego uczynku nie może być podstawą, dla którego się neguje całe życie ludzkie, bo każdy z nas ma coś na sumieniu i każdy z nas nie zawsze podejmował idealne decyzje. Więc myślę o burzeniu pomników w Stanach Zjednoczonych również, ale i te pomysły, żeby burzyć pomniki w Polsce, żeby odbierać szkołom patronaty Jana Pawła II. Czemu to ma służyć?
A czy uważa pani te informacje za prawdziwe, że Jan Paweł II tuszował coś w kościele?
Dlaczego? Nie sądzę, bo teraz historycy Kościoła pokazują, że on od pierwszych lat musiał zmagać się również z mafią homoseksualną w Kościele katolickim, która bardzo ograniczała jego możliwości działania i od razu rozpoczął pracę nad tym, żeby takie nadużycia właśnie wyszukiwać, piętnować, a winnych odsuwać od dzieci i karać. Więc nie sądzę, żeby to była prawda. Być może to są półprawdy, półśrodki, taka typowy sposób na zacieranie granic między dobrem a złem. Ja wierzę w to, co też Jan Paweł II poświadczył swoim życiem, bo on nie miał drugiego życia luksusowego na jakimś luksusowym jachcie otoczony przyjemnościami. On miał to życie, które my widzieliśmy i to było tylko to jedno. I myślę, że przeżył je tak, żeby zmienić świat na lepszy.
Ja uważam, że on jest łatwym łupem aktualnie. Bo wszyscy ludzie, którzy tam byli i mogli to tuszować, to tak jakby mogą to zrzucić na niego, no bo no, tak jakby jest to proste.
Teraz tak. No tak, no, był głową, prawda? Ale sami wiemy, że czasem nawet w rodzinie rodzice nie wiedzą wszystkiego, co robią dzieci. W małej komórce, w jakiejś firmie. Przecież też prezes czegokolwiek nie wie, co robią wszyscy jego pracownicy. Czy można go za to oskarżać, obciążać? No, proszę to rozważyć samemu.